Ta armata TNT strzela na ponad 1000 bloków i za chwilę pokażę Ci dlaczego. To nie jest zwykła armata TNT. Ta konstrukcja pozwala kontrolować zasięg pocisku co do ułamka sekundy. Każdy wybuch jest synchronizowany, a to, co zaraz zobaczysz, to pomiary, a nie efekty specjalne. Zasięg podstawowy armaty na płaskim podłożu to około 600 bloków. 186 równocześnie odpalonych TNT wyrzuca pocisk złożony z aż 13 TNT, również wybuchających w jednym momencie. Aby sprawdzić zasięg armaty, przygotowałem specjalny tor do pomiaru odległości strzału o długości 1200 bloków. Tytułowe 1000 bloków to nie clickbait. Aby uzyskać taką odległość, musiałem nieco podnieść armatę. 5 bloków wystarczyło. Zwiększyłem render distance na maksymalny, który umożliwia Optifine, a następnie oddałem strzał. TNT wylądowały w okolicy linii wyznaczającej 1000 bloków od lufy armaty. Postanowiłem, że podniosę armatę raz jeszcze o kolejne 5 bloków, aby sprawdzić, czy jeszcze bardziej zwiększy to zasięg. Oddałem kolejny strzał i stało się tak, jak myślałem. Odległość wzrosła. Tym razem aż do 1200 bloków. Pociski trafiły dokładnie kilka bloków za koniec toru. Poza ogromnym zasięgiem armata wyróżnia się również możliwością modyfikacji odległości, na którą poleci pocisk. Bezpośredni wpływ na nią ma opóźnienie umieszczenia przez dispensery pocisku względem umieszczenia TNT miotającego. Jak widać, w przypadku jednego tika jest to około 140 kratek. Przy dwóch tikach było to około 240 kratek. Przy trzech tikach to około 330. Przy czterech tikach pocisk poleciał na około 400 kratek. Przy pięciu pocisk poleciał na linię oznaczającą 500 bloków. Przy sześciu trochę poniżej 600 bloków. Przy siedmiu trochę powyżej 600 bloków. Jak widać w przypadku jednego, dwóch i trzech tików przyrost odległości był mniej więcej liniowy. Każdy tik więcej dodawał około 100 bloków zasięgu. Następnie różnice w odległościach zaczęły spadać, aż do różnicy między odległościami strzałów z opóźnieniem 6 i 7 tików, gdzie różnica odległości wyniosła około 40 bloków.
Aby zobrazować dokładne odległości i średnie prędkości na podstawie czasu od wystrzelenia do wybuchu, przygotowałem specjalną tabelę, która potwierdza moje wcześniejsze przypuszczenia. Im większa odległość, tym mniejsza prędkość średnia pocisku. Co za tym idzie, mniejsza różnica odległości strzału. Postanowiłem wykonać jeszcze jeden test. Tym razem podniosłem armatę aż o 30 bloków. Ponownie zwiększyłem render distance do maksimum, aby mieć pewność, że pocisk dotrze tam, gdzie powinien. Po oddaniu strzału już wiedziałem, że większość TNT nie wylądowała na torze. Dwa ładunki wybuchły w odległości 1038 bloków, jednak większość dotarła aż 1514 bloków od lufy armaty. Dalsze zwiększanie wysokości między armatą a podłożem nie ma już sensu, ponieważ pocisk nie zdąży dolecieć do ziemi i wybuchnie w powietrzu. Pamiętajmy, że czas od odpalenia TNT do jego eksplozji wynosi 4 sekundy, więc w inżynierii armat istnieją pewne limity. Daj znać, czy film Ci się spodobał. Jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, aby nie przegapić żadnego kolejnego filmu. Jeśli masz propozycję, co mógłbym pokazać w następnym filmie, napisz komentarz. Mega mnie to ciekawi.